Miło jest Państwa gościć tutaj dziś wieczorem. Tak jak miło nam było gościć Państwa na naszych meczach. Prawie że na każdym widać było znajome twarze i nie tylko było Państwa widać, ale też słychać.
Ale ten klub jest wyjątkowy. Super się współpracuje z ludźmi, którzy tutaj pracują.
Się teraz cieszyć, że ta pierwsza liga zostaje w Toruniu, ale przede wszystkim no, podziękowania dla Was jeszcze raz, że jesteście cały czas z nami. Podziękowania również dla całego sztabu i przede wszystkim dla chłopaków.
Dziękuję za zaufanie, że zostaję na kolejny sezon w Aniołach i.